Ja też wam życzę wszystkiego najlepszego te święta wielkanocne. Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Siema, z tej strony Żółty, a na dziś będzie film taki trochę spekulacyjny, także załóżcie sobie foliową czapeczkę razem ze mną. Dzisiaj pogadamy o czymś, o czym naprawdę długo się już dyskutuje na forach, na filmach, czy ogólnie w World of Tanks, czyli to, jaka będzie nowa nacja w grze. Ostatnią chyba jaką dodali to, nie wiem, Włochy, jeżeli się nie mylę, napiszcie w komentarzach, jeżeli się mylę, ale chyba się mylę. Natomiast jak widzicie, tutaj mam przygotowaną stronkę, e, zrobioną przez Peak Picker chociażby na przykład, który e, poszukał kilka pojazdów z niektórych nacji e, i posegregował je w ładną linię, e, jakby mogło wyglądać we wocie. Oczywiście to jest fanmade, to nie jest jakoś poparte tym, że Wargaming powiedział tak, tak to będzie wyglądało i tak dalej. Nie, jakby to jest fanmade i miejcie to na uwadze. Natomiast czy niektóre czołgi się sprawdzają? Mogę wam pokazać chociażby polskie drzewko, <laughs> jak miało wyglądać, które zrobił właśnie Peak Picker oraz Zinowi Aleksie Blok. Nie wiem, czy to jest tak, że niektóre czołgi się zgadzają, bo na przykład, nie wiem, widział na filmiku czy coś, no ale na przykład taki piątka ciężka C C czterdzieści polski, słuchajcie, hybrydowy czołg, <laughs> no powiecie mi, no ja nie znam nic podobnego osobiście w tej grze. Może trochę Toga dwa to przypomina, no nie wiem, <laughs> jestem ciekaw, z którego działa by to miało strzelać, bo ma tutaj kilka armat yy, i niby mechanikę yy, wielu dział. Natomiast parametry są też ciekawe, jak na szósty tier H T K tysiąc sto H P, sto czterdzieści milimetrów na przedzie, kadłuba sto pięćdziesiąt pięć, nie ma co w ogóle opowiadać o tym czołgu, nie? Ale jakby polskie drzewko jest ciekawe, później byśmy mieli coś takiego, tu o husaria oczywiście, tu chyba tryb artyleryjski z tym tylnym działem by można było włączyć, więc naprawdę ciekawie. Niektóre tutaj parametry są, więc to wygląda ciekawie. Słuchajcie, niby ósemka miałaby wyglądać tak, ja nie wiem, jak dla mnie to to mi przypomina łajbę piracką. Nie wiem dlaczego, <laughs> co to w ogóle jest tak swoją drogą, nie? Także autentyczność tych y, dzisiejszego materiału sami widzicie jaka jest. Chociażby patrząc na dziewiątkę, która o dziwo y, jest we wocie, ale nie naszym E U, tylko na R U, czołg pancernik. Y, na wocie R U to jest czołg Wiedźmak bodajże. To jest, jak widzicie, to czterogąsienicowy czołg P W Z czterdzieści sześć Wiedźmak. E, także no to jest z jakiegoś tam kanału rosyjskiego, jak tu widzicie, dziwne cyferki, dziwne numerki. E, no także mega ciekawie wygląda ten pojazd. U nas nie jest dostępny. E, tu jakieś moduły, coś, mniejsza z tym. Generalnie tego u nas nie ma. Natomiast jako dycha miałby być czołg Lema dwieście dwadzieścia T P. Już znany czołg naprawdę wielu osobom. W sumie nawet bym powiedział, że ten czołg Lema jest bardziej podobny niż ten pancernik z poprzedniego miejsca, tylko że tej kuli wielkiej nie ma.
No czołg abstrakcja totalny, nie? Który miałby mieć siedemset pięćdziesiąt damage na strzał, dwieście sześćdziesiąt peny i trzysta dwadzieścia na goldzie. A jak ma sześćdziesiąt T P? Czekajcie, penetracja dwieście sześćdziesiąt. We wocie czołg polski sześćdziesiąt T P na topowym dziale jedyny ma dwieście pięćdziesiąt i trzysta siedem. Ej, nawet blisko. Walnął się o kilka, e, milimetrów penetracji tylko chłop, także nawet ciekawie muszę powiedzieć, nawet śmiesznie. Ale przejdźmy teraz do tego, co właśnie chciałem wam pokazać, czyli drzewko szwedzkie. Mówi się o tym, że ma powstać drzewko szwedzkie w przyszłym roku lub węgierskie. E, gdzieś tam są o tym plotki. Jak widzicie, tak to drzewko miałoby wyglądać. Są nawet pokazane tiery piętnaste dosłownie. E, no niektóre niestety nie działają, ta strona też jest mega archaiczna, także miejcie to na uwadze. I niektóre projekty tych czołgów są na tyle śmieszne, jak na przykład to. E, no właśnie, <laughs> ale niektóre naprawdę są ciekawe, nie? Jak na przykład to P Z pięćdziesiąt osiem M B X, no to taki mus, tylko że na sterydach, nie? dziesięć i pół centymetra, trzysta dwadzieścia damage'a, dwieście dziesięć P, no jak na dziewiątkę to jakoś niewiele. E, natomiast zobaczmy sobie od początku, jak to wygląda, bo w ogóle nie wiem, czy wy wiecie, natomiast czołgi szwedzkie są we wocie, a bardziej jeden czołg i jest to M U C, P Z pięćdziesiąt osiem M U C, czyli medium tank w nacji obecnie niemieckiej. Pewnie się to nigdy nie zmieni, żeby był w jakiejśkolwiek innej nacji, no chyba że zrobią taki myk jak z Rudy. Natomiast no tutaj tak to wygląda. Jakieś pezieciki, zobaczcie to na pierwszym tierze P Z trzydzieści pięć, okej. Coś ciekawszego niż znowu coś na bazie, e, tego francuskiego pierwszego tieru, nie? Tego Renault, czy jak on się tam nazywa. Drugi tier miałby być takim typowym czołgiem niskiego tieru, jakby tutaj nie ma nic ciekawego. Panzerwagen trzydzieści dziewięć, trójka już wygląda ciekawiej, zobaczcie. To w ogóle, nie wiem, strasznie dziwnie to wygląda, <laughs> ale okej. Panzerwagen trzydzieści dziewięć L i jest rozgałęzienie, nie? Na H W K trzynaście, który chyba jak widać istniał naprawdę, więc jakieś tam prototypy rzeczywiście mogłyby być w ogóle z silnikiem od Chryslera. Nawet do czegoś... A, tego nie widzimy, ale jest Garnien L P Z. To wygląda jak traktor jakiś. <laughs> Nie wiem, co to jest. E, natomiast tutaj były jeszcze medium tanki, bardzo ciekawe. A Panzer piątka, no to totalnie nie wygląda jak piątka. To wygląda w ogóle jak dwa wklejone modele, nie? E, natomiast dziesięć i pół centymetra ciało, jak na piąty tier spoko. Szóstka, to już wygląda ciekawiej rzeczywiście, ale bardziej jako lajcik, medium tank szóstka. dwieście czterdzieści damage'a, sto pięćdziesiąt na zwykłych, dwieście dziesięć na goldzie, no to peny tutaj dużo. sześćdziesiąt pięć milimetrów, widzicie, tutaj niektóre statystyki są, niektóre nie, na przykład ile miałby mieć elewacji działa, nie? E, Hatek, słuchajcie, K K W czterdzieści przez pięćdziesiąt dwa. On mi trochę przypomina V-kę siódmego tieru premium, którą niechcący kupiłem, e, po Shogunie. Generalnie podobna, przypomina mi go bardzo. Jakie to pa-, parametry? dwieście czterdzieści, dwieście siedemdziesiąt pięć peny na goldzie na siódmym tierze, to, to by robiło wrażenie. sto dziesięć, sto siedemdziesiąt na wieży, czyli reszta nie robiłaby wrażenia niby totalnie. E, tylko że nadal przypominam, to nie jest nic oficjalnego, żeby nikomu to nie umknęło, e, gdzieś tam w postprodukcji, czy jak to oglądacie. Artylerie niby jakieś by tu miały być. N K Nahkampfakone jeden Aus F dwa. Też jakiś historyczny, nie? Ciekawie to wygląda. On wygląda trochę jak te szwedzkie tedeki. A natomiast tutaj mamy jakieś dziesięć centymetrów Panzerhaubitze G trzynaście. To bardziej jak Tedek tak trochę przypomina. Dwóch załogantów, <laughs> jak L C i Wenie mało miejsca. pięćset czterdzieści H P, e, damage'a znaczy się trzydzieści osiem penetracji. No nie, no to trochę, trochę, trochę średnio, ale o! On w ogóle wygląda jak, y, ta francuska artyleria, może to nawet jest to. Self... O Jezu, co to za nazwa? Selbstfahrhaubitze A M X trzynaście, no to zresztą mówiłem. Pełno zapożyczeń by było. Tak samo jak zresztą na początku pokazywali, jakby miało, fanowsko oczywiście, pokazywali, jakby miało wyglądać polskie drzewko i były tam chyba z trzy rodzaje T pięćdziesiąt cztery czy tam T pięćdziesiąt pięć, nie? Jako medium tanki. No a Wargaming wymyśliło C S A sześćdziesiąt trzy, no i super. Eee, tutaj jakaś artyleria, o, tu nawet nie można by za nisko działa dawać, żeby nie walnąć w głowę kierowcy. Czy to jednoosobowe jest? <laughs> Nie no, kieruje jeden, ale co by to miało mieć? sześćset dziewięćdziesiąt, sześćset dziewięćdziesiąt. Tu pewnie jeszcze nawet nie myśleli o czymś takim, że ogłuszenie jest dla artylerii, nie? Nie będę tej nazwy czytał, <laughs> na pewno nie. To wygląda jak trochę upośledzony Batchat artyleria. Eee, siedemset pięćdziesiąt damage'a, penetracji też bardzo mało. Panzer pięćdziesiąt osiem, czyli to na podwoziu, e, Mutsa najprawdopodobniej. Initial project of the Panzer Kanonen sześćdziesiąt osiem. The idea was to take Panzer fifty-eight, chassis and mount. A, ba, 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 ba. Nic ciekawego. A tu rzeczywiście chyba to mi bardzo przypomina już Batchata dziewiątego albo dziesiątego tieru. Zamknięta kopuła, artylerii Panzer Kanone. Ale nic takiego nie piszą. Jest zbudowany w sześćdziesiątym ósmym, modyfikacja sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt osiem. Cztery prototypy zostały zbudowane. Mm, I co by to tu miało mieć? siedemset pięćdziesiąt damage'a. Okej, no jakby artyleria, więc H T W, nawet jeżeli nie istnieje, nie? Tutaj jakieś mm, tedeczki na podstawie jakby Mardera, bardzo podobny jak Marder właśnie ten pojazd. Tu Hetzer, chociaż Hetzer, chociaż chciałem powiedzieć, że na Hetzer na piątym tierze to nie, ale z takim działem, słuchajcie, co tu jest? siedem i pół milimetra na piątym tierze, centymetra znaczy się siedem i pół, dwieście dwa peny, <laughs> sto trzydzieści pięć, trochę mało damage'a, no trochę mało, by musiało rzeczywiście być jakoś zrekompensowane, y, szybkością ładowania i celowania. Tego tutaj oczywiście nie ma podane. Mm, szóstka.
Co to jest? To jest polski T K S? Taki na, na sterydach T K S mi się wydaje, nie? Ale wygląda niemiło, muszę powiedzieć. Nahkampf Kone dwa. No ciekawe. I co by to miało mieć? O, dziewięćset dziesięć na szóstym tierze? No w sumie K W dwa ma tyle, nie? Na H E Q. siedemset... Kurde, ej, to bym chciał coś takiego. To mi się podoba. Siódemka widzę to to samo zdjęcie. Mm, tylko że z działem jakimś trochę takim poważniejszym. trzysta penetracji na siódmym tierze. Dobra, to by nie przeszło raczej. Nie wydaje mi się, <laughs> ale pojazd naprawdę śmieszny. E, ósemka. I to zdjęcia już kiedyś widziałem, tego H M trzynaście Gepard. Mm, bardzo mi przypomina z podwozia i ogólnie budowy Kanonen jak Panzera. Chociaż może to jest kan-, bardzo podobny jest z do wersji osiem przecinek osiem centymetra. E, natomiast, o jest, jak Panzer Kanone, tak, The German jak Panzer Kanonen. Więc to pewnie jakoś tak chcieli to, e, urozmaicić. Tutaj dziewiątka Tedek Jagdpanzer Ruf, słuchajcie. On wygląda po prostu jak Hetzer z uciętym działem. dziesięć i pół centymetra. No takie staty w miarę, nawet normalne bym powiedział, jak na T D K. trzysta dziewięćdziesiąt damage'a, dwieście sześćdziesiąt osiem peny. Pewnie jakieś hydropneumatyczne coś by musiał mieć, żeby jakkolwiek to, cokolwiek tutaj szło. Pancerza brak, a dycha? Mowag Typhoon. Późne lata siedemdziesiąte. Niektórzy z Was mogliby powiedzieć nawet, że to trochę zbyt nowoczesny czołg, natomiast nie wiem, czy wiecie, że chociażby taki A M X trzynaście sto pięć to jest w ogóle jeden z najnowocześniejszych czołgów w grze, e, który naprawdę jest, e, modyfikacja tego pojazdu jest naprawdę nowa, czy chociażby chiński Bulldog, e, jest też bardzo, patrząc na WOTA, nowoczesnym pojazdem. Co on by tu miał mieć? czterysta dwadzieścia damage'a, peny bardzo dużo, no tak, no, no, no tak, nawet, nawet. I widać, że powstał. Szczerze, nawet bym widział te T D ki. Tak nawet, nawet bym powiedział, że rzeczywiście coś by mogło być. E, więc to nawet ciekawe. E, słuchajcie, czołgi premium tu nawet są pokazane. To, to na pewno nie mogłaby być ósemka. To wygląda jak jakiś lolek śmieszny, słuchajcie. Mowag tysiąc pięćset. E, Improved turret. Only on prototype was built. dwieście czterdzieści. No nie wiem, tak jakoś... A to jest siódemka. No dobra, ale... <laughs> A to? Tutaj nie widać jakiś lajcik. P Z pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt. Czyli Centurion. Nawet jakby nie było za bardzo medów w takiej linii szwedzkiej, e, przepraszam, szwajcarskiej, nawet bym widział jakieś takie właśnie inne pojazdy. W Wocie Blitz, z tego co wiem, napiszcie mi, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że są pojazdy, które normalnie, y, są totalnie z innych nacji, ale w jako jednej europejskiej bodajże nacji to się nazywa. E, Czy ja wiem, czy to jest dobre rozwiązanie i na coś, co się W G zdecyduje? Wydaje mi się, że prędzej czy później tak, bo bardzo dawno nie było niczego nowego, więc Wargaming jakiś tam pomysł mógłby mieć. Dziesiątka P Z sześćdziesiąt jeden A A dziewięć. To jest jak Muc. Zgaduję, że to jest Muc, tylko po prostu z innym działem. trzysta dziewięćdziesiąt damage'a na strzał. Takie... Nie robi zbyt y, dużego wrażenia to na nas, nie? Obecnie. Tutaj mamy czołgi średnie. P Z siedemdziesiąt cztery A D. No i to wygląda ciekawie. Słuchajcie, to wygląda naprawdę ciekawie. Ładnie wygląda ten pojazd. V F Z sześćdziesiąt dziewięć hehe, wariantę A D. Jako czołg ciężki dziewiątego tieru. Wiecie, niektórzy z was mogą powiedzieć, po co ja w ogóle wam pokazuję taką stronkę z tymi czołgami, patrzymy sobie gdzieniegdzie na te czołgi, ale z drugiej strony jak sobie pomyślę o tym, jak Wargaming wygrzewało sobie sześćdziesiąt T P Lewandowskiego, sorry, jakby, <laughs> no oni są mistrzami w takich rzeczach, więc wydaje mi się, że drzewko szwedzkie, szwajcarskie, co ja mam z tym szwedzkim, szwajcarskie jak najbardziej ma prawo bytu, ma naprawdę prawo bytu, chociażby ze względu na takiego, o, to ten to już mega nowocześnie wygląda przez ten render, nie? Eee, I ta armata. Natomiast co my tu jeszcze mamy? P Z pięćdziesiąt osiem, no to tutaj Muc, Muc jakby istniał, nie? Jakby, jakby ktoś z was mm, rzeczywiście nie wiedział. Jako medium tank kolejny, to, wy-, to jest Muc też kolejny. I to w ogóle A M X, tu jest ten Muc z większym działem. To by było ciekawe. The first ever mass produced tank in Switzerland. Ciekawe. To naprawdę, to nie wiedziałem o czymś takim, ale najbardziej to bym chciał to zobaczyć. Harsland L T osiem. Nie wiem, co to jest, ale <laughs> to wygląda jakby dosłownie, nie wiem, każde dziecko może to narysować, nie? <laughs> Śmiesznie. E, co my tam jeszcze mieliśmy ciekawego? O, tutaj mamy jakieś lighty, tutaj nagle medium tank. Też coś a la Muc, też a la Muc. Tu jakieś... To wygląda trochę jak Skoda T siedemnaście. <laughs> Tak dziwnie. Okej. Laupen trzydzieści ton, dziesięć i pół centymetra. Też jako medium tank, okej. Mm. A to co to jest? Light tank. Ty no, <laughs> co to za light tanki dziewiątego tieru? W sensie, nie mówię, że nie ma, ale co to jest? <laughs> A to to już w ogóle. Gdzie tu jest człowiek? To jest człowiek? Chyba. Ej, tu jest człowiek, aha. Taki L C Even. Tu po rusku napisane. Press X to change track to wheels. O, ej, to by było mega ciekawe, jakby na przykład w drzewku szwajcarskim miała być nowa mechanika, gdzie właśnie z gąsienic przełączamy się na koła. No, to by była naprawdę duża innowacja. Może nie tak duża jak wprowadzenie ogólnie magazynków, czy e, czegoś takiego jak e, boostów, ale naprawdę ciekawe. Tutaj mamy te wyższe tiery już, ale to tak szczerze Słyszałem niby pogłoski, że W G gdzieś tam szykuje się na te tiery jedenaste. Ja wiem, że na R U już to szybciej będzie niż u nas. Natomiast tak szczerze na razie mnie te jedenaste tiery nie interesują. Bardziej mnie interesuje Pirat sto pięć milimetrów jako T D E K Premium. <laughs> Nie wiem, śmiesznie wygląda. Wygląda jak taki mały Ferdynandzik. Przejdźmy sobie do jeszcze drugiej kwestii, bo to nie jest jedyny twórca takich właśnie, jakby to powiedzieć, no po prostu drzewek rozwoju, jakby miały wyglądać. Jest jeszcze Mizutaiyo, jeżeli dobrze to czytam, zapewne nie, który zrobił o takie drzewko. Jak widzicie, pierwszy tier nawet się zgadza, drugi chyba tak samo, trzeci to już jest coś takiego, czołg z Painta. E, ogólnie te czołgi tutaj się niektóre zgadzają, na przykład Laupen szesnaście T, no dobra, on się nie zgadza. O, i nawet mamy model trzy D. O, tylko nie mogę, o, mogę tak go obracać. Ciekawe. Fajnie zrobione to jest ta stronka. E, o wiele więcej tych czołgów tutaj przynajmniej jest. Laupen czternaście T, K W, Panzer siedemdziesiąt cztery D. Okej, to wygląda mocarnie, muszę powiedzieć. Tak samo jak siedemdziesiąt cztery F, no bo to to samo praktycznie z tego co widzę. Tornado jako light tank. O kurde. <laughs> Chciałem powiedzieć, że już coś takiego, że czołg praktycznie nie ma wieży, no to mamy ósemkę e, lighta niemieckiego. No zresztą Szwajcaria, Niemcy to w miarę blisko, więc nawet jako tako by to się zgadzało. Ciekawe. E, Piranha Ares. Kołowce. To wygląda bardziej jakby działo takie e, przeciwlotnicze miało być, ale jak najbardziej widziałbym takie pojazdy w wocie. dwieście trzydzieści damage'a, sto siedemdziesiąt peny, albo mechanika po prostu jak czechosłowackich lightów, nie? Hansander w finale, Chansander. On wygląda strasznie podobnie jak U D S czternaście pięć. Hydropneumatykę zapewne by miał. No, bardzo podobnie wygląda. No, damage'owo czy penetracyjnie już nie, ale, <laughs> ale bardzo podobnie. Coś z ciekawszych rzeczy. Typhoon dwa. O. Windows Update, nie teraz. E, Mowang Typhoon. To wygląda super. To wygląda jak taka hybryda T dziewięćdziesiąt pięć z Badgerem. Tak mi się kojarzy. Co by tu miał? trzysta dziewięćdziesiąt damage'a. Z tymi damage'ami tak jakoś dziwnie. Ani to a w jedną stronę, ani w drugą. No nie wiem, jakoś mi się to tutaj nie klei. O, z ciekawszych rzeczy Typhoon, tutaj artyleria, słuchajcie. To jest chyba ta sama artyleria, co tam wcześniej była pokazana. Bardzo podobno, naprawdę. To wygląda jak budowa z Batchata sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt osiem. E, tu jest ten śmieszny pojazd wycięty. Widać, że to chyba w Paincie było wycinane. <laughs> Mowang tysiąc pięćset. Ciekawie to wygląda. Tutaj Skorpion w ogóle. Ale to nie jest Skorpion ani amerykański, ani niemiecki. On wygląda trochę jak T sześćdziesiąt dziewięć, T sześćdziesiąt siedem znaczy się.
Hmm. Piszcie, co myślicie o czołgach z Szwajcarii. Ja mam dla was jeszcze jedno drzewko przygotowane, czyli drzewko węgierskie, Hungarian, słuchajcie, Węgry. I mam również dwa drzewka tutaj przygotowane dla was od y, Pik Pickera. No, pierwszy tier może niezbyt zachęcający, ale włoska jedynka czy tam dwójka też nie wyglądają super, nie? Natomiast dwójka, V cztery, to się Straussler V cztery, czekajcie, my tego nie mamy w wocie? Strauslera? Czy to nie był prezent właśnie jakoś teraz, tak? On był chyba niemieckim lightem? To jest! O! To nawet <laughs> jakoś tak skojarzyłem. Czy, czy tu jest napisane, że to jest w ogóle czołg z Węgier? Chyba nic... Yy, b, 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 b. Nie za bardzo, kiepska mobilność, ale widzicie, tak samo yy, węgierski czołg już jest od dawna w grze. To nie mówię akurat o tym V czterdzieści, natomiast o pewnie wielu wam znanym Turanie trzy Prototypus, którym jest czołgiem węgierskim i było tutaj chyba nawet o tym napisane. Chociaż nie, nie ma. Jest prototyp węgierskiego czołgu średniego z okresu drugiej wojny światowej, więc tu akurat naprawdę ciekawie to wygląda. Toldi, no Toldi tak samo. To jest również czołg z Węgier. Turan, proszę, Turan jeden dwa, mniejsze działko. No to Turan trzy, no to wiadomo, że większe działko. To jest bardzo podobne do tego, co mamy we wocie, tylko że nasz jest jakiś prototypus, czyli pewnie jakieś tam parametry zmienione. T A S Prototypus T A S Early. No to wygląda dziwnie, <laughs> muszę przyznać. Bardzo dziwnie. Abra Atas Harkocki Modelia. To węgierskiego to już w ogóle nie ogarniam. Siódemki nie pokażę, bo niestety tu nie ma. T A S na ósmym tierze. Bardzo malutki czołg, nie? On wygląda jak Toldi. To wydaje mi się, że trochę, trochę za wysoko jak na tier ósmy. osiemdziesiąt, dwieście damage'a, dwieście pięć peny. O ile ta pena jeszcze ok, to ten damage. Chyba że byłoby to jak w K P Z-cie, słuchajcie, tym ósmego tieru niemieckim, który yy, ma tam te niesamowite hajeki. Zresztą, czekajcie, on się nazywał, i tak trochę przeskakuję między tymi czołgami, ale to był... Hmm, o, Kampfpanzer zero siedem R H. Nawet tak, widzicie, yy, jeżeli chodzi o działo, on też nie bije za nie wiadomo jaki damage, jest ósmym tierem. No ale dziewięćdziesiąt na hajeku yy, ładuje pięć sekund, tak by rzeczywiście mogło to wyglądać. A dziewiątka? Dziewiątki nie ma, ok. A, a dziesiątka?
Dziesiątki też nie ma. sześćdziesiąt jeden M. Z tego co widzę tutaj na tym obrazku, wam przybliżę, to on ma chyba po dwie gąsienice na każdej ze stron. Tak samo jak T T D-ki. Co to jest w ogóle? sześćdziesiąt M. Straussler Main Battle Tank. Okej, to na pewno nie istniało, nie? Jakby <laughs> Clip size sześć, sześć pocisków. To wygląda, jakby Hetzera przepołowić, dodać drugiego, odwrócić go i z jednej strony dać lufę. Jakby <laughs> niektóre tutaj widzę te czołgi to są naprawdę dziwne, nie? E, T A S Rochmalweg T A S Assault Gun. I to już wygląda interesująco. To wygląda naprawdę ciekawie. E, taki większy I K V, mam wrażenie. osiemdziesiątka. Tylko dziwne, że dycha miałaby magazynek, a poprzednie czołgi nie. No, były takie przypadki we wocie i są, ale to już raczej robią tak, że jak w linii mamy jakąś mechanikę czy jakąś specyfikę pojazdu, to raczej robią tak już do końca. E, z Nirin jakiś... A to jak Basotto wygląda? To nie jest na podstawie jakiegoś właśnie Basotto? Bo naprawdę mega podobny ten czołg jest do e, włoskiego T D K. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś lighty kołowe. Hmm, oczywiście tutaj Toldi jest. Fajans Tank. Fajans Tank. <laughs> Co to jest? Nie, dobra, uciekamy od Fajans Tanka. Mm, Saps. Okej, kołowe, węgierskie pojazdy. No, we wocie mamy chociażby mm, brytyjskie kołowce, czy, czy francuskie oczywiście. Których tutaj nie mogę w ogóle kliknąć, żadnego nie ma, okej. C, S, Apple. <laughs> Co to jest w ogóle? Okej, nie wiem, czy tutaj da się cokolwiek jeszcze... O! Landsverk L sześćdziesiąt dwa. No to chyba rzeczywiście istniało, tak wygląda przynajmniej. Mamy jeszcze drzewko alternatywne, e, tutaj z jeszcze innym, e, twórcą takich drzewek. O, natomiast no to to już w ogóle... Ja nie wiem, wydaje mi się, że ja jestem większy i cięższy od tego czołgu. Tankietki w sumie, e, trzeba by bardziej powiedzieć. Toldi dwa K. No i to wygląda jak P Z z wieży, chociażby dla mnie. Natomiast wyżej mamy Toldi. To są jakieś... Toldi Tedek w ogóle? To wygląda jak Skorpion G ze spoilerem z tyłu. <laughs> No, ciekawie, ciekawie. Turan Mavag. Okej, okej. Taki Valentine. siedemdziesiąt pięć milimetrów hit A P H E. Czyli A P ki byłyby goldowe. Według tutaj tego pomysłu. Ciekawy pomysł, jakby chyba jeszcze tak nie ma we wocie, że hit to jest podstawowy pocisk, natomiast A P ki to są goldowe. Jest tak na I K F L piątym tierze, że mamy hity podstawowe i hity goldowe, ale na odwrót jakoś, znaczy na odwrót, że A P ki są goldowe, a zwykłe hity to jeszcze nie. To takie Basotto, nawet śmieszne, z Nir, nie wiem, jak się czyta, po węgiersku pewnie jakoś totalnie inaczej. To nie mam pojęcia, jak skomentować. Taki Sturer Emil, ale z wieżą. A tego już na pewno nie będę czytać, <laughs> nie ma opcji.
To też jest bardzo podobne do poprzednich tych pojazdów. osiemdziesiąt milimetrów, dwieście damage'a, dwieście pięć peny, trzy pociski. O, i to już są takie konkrety. Maybach silnik. To ciekawe, że normalnie miałby mieć dwa silniki, a Maybacha jeden. To ciekawe. Ósemka. No to bardzo już podobne te konstrukcje. No i dziewiątka. Nagle dwie gąsienice. Znaczy no cztery łącznie. I dziesiątka. Coś takiego. No ale to... Ciekaw jestem, czy rzeczywiście były plany czegoś takiego, ale tak chociażby, żeby jeden rysunek. No, ty, dlaczego on ma gąsienicę koła? A, może to też tutaj byłaby taka implementacja, że ten pojazd może jednocześnie mieć koła i gąsienicę, tak jak w poprzednim drzewku wam pokazałem. A, natomiast co my tu jeszcze mamy tak na zakończenie? Medium tanki, S F H, S F H sześćdziesiąt dwa, nie widać za bardzo, ale też ma podwójne gąsienice. T trzydzieści cztery sześćdziesiąt dwa, też go tutaj nie ma. Octopod jeden, też go tu nie widać. Octopod dwa. Okej. Dużo tu pojazdów, jak widzicie, nie ma. To zresztą samo jak na Upcoming Tanks. No ale to tyle. No więcej nie jestem w stanie wam tutaj za bardzo pokazać. No bo albo się nie wyświetla, albo nie wiem, cokolwiek się wyświetla. O, no zostańmy z tym czołgiem, z którego na pewno bym do którego nie wszedł, a na pewno już nie wyszedł, bo jestem pewnie większy niż ten czołg. To tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się jutro na kolejnym filmie na moim kanale. Także co, do usłyszonka w kolejnym dniu naszego maratonu grudniowego. Nie.